Kochane dzieci, należycie do Pana i tylko za Nim macie podążać i tylko Jemu macie służyć. Otwórzcie serca na potężne działanie Boga i pozwólcie, aby On przemieniał wasze życie. Oderwijcie się od tego wszystkiego, co was odrywa od Pana. Jeśli przydarzy się wam upadek, szukajcie sił w modlitwie i w Eucharystii. Mój Pan potrzebuje waszego tak, szczerego i odważnego. Miłujcie prawdę i jej brońcie. Nie bądźcie niewolnikami kłamstwa. Nieprzyjaciel Boga działa, aby oderwać was od drogi zbawienia. Bądźcie uważni. W Bogu nie ma półprawdy. Zostaną podjęte pewne decyzje i w ich wyniku prawda zostanie zlekceważona. Z winy złych pasterzy wielu będzie chodzić jak ślepcy prowadzący innych ślepców. Drzewo zła urośnie, ale dzięki mężnym żołnierzom w sutannie bezbożni zostaną usunięci z winnicy pańskiej. Naprzód. Niebo ma zawsze być waszym celem. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.